Cześć wszystkim. I, em, dzisiaj będzie room tour e, pokoju. Przypominam wam o łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, będą fajniejsze filmy. Zac- Zaczynamy. No dobra, będzie dzisiaj room tour pokoju. No i e, radzę wam subskrybować mój pierwszy kanał Iwanka Przemyślera, ma e, dziewięćset dwadzieścia osiem e, subów, a drugi kanał ma e, dwadzieścia jeden. No dobra, zaczynamy. No dobra. No i dobra, łazienka mamy. To jest ta wanna, tu jest ten od wanny, płynny, ten, no takie no, lustro, yy, to, yy, no dobra, tu widzicie szczotki, pasty, umywalka, to, to, tamto, tamto. Dobra widzowie, teraz wam pokazuję e, łóżko, zobaczcie, poduszka, to są takie, takie pluszaczki moje. Jeszcze jest, em, poczekajcie, o, jeszcze jest coś takiego, em, mój telefon, ściana, okej. No i teraz jest, są tu takie, takie rzeczy, zobaczcie. Jak widzicie, moje labubu, takie fajne, takie, no, widzicie sami, nie muszę wam mówić, okej. No, tu już widzicie, to pudełko dla labubu, zobaczcie, widok, tu są nasze bagaże, łóżko, takie, no. Dobra widzowie, tu już chyba widzieliście, chyba nie muszę wam mówić. Tu są nasze takie, już chyba to są zakupy już wyjęte, ale nie wiem. Tu jest nasza jakby szafa. Widzicie? Tu mamy tak, i tu jest tak, i tu jest tak. Pa wszystkim, zobaczymy się na następnym filmie. Trzymam łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, będą fajniejsze filmy. No i pa wszystkim. I napiszcie, jak wam się podoba nasz pokój w Poznaniu. To pa!